Witam Was serdecznie. Dziś przyjrzymy się wtyczce, wtyczce, która nazywa się PostX, PostX. Jest to wtyczka, która wzbogaca Gutenberga o dodatkowe bloki, ale o takiej dosyć wąskiej specjalizacji. A mianowicie są to bloki, przy pomocy których będziecie mogli w atrakcyjny sposób wyświetlić listę artykułów. Czy to na Waszym blogu, czy to na Waszej stronie, gdzie publikujecie rozmaicie, rozmaite treści. No nie ma znaczenia. Generalnie, jeżeli jesteście blogerem albo osobą prowadzącą stronę, gdzie jest publikowanych całkiem sporo artykułów, różnych materiałów informacyjnych, bo mogą być jakieś aktualności, wydarzenia i tak dalej, no ta wtyczka myślę, że Was zainteresuje. Także serdecznie zapraszam. Bardzo często dostaję pytania, w jaki sposób można atrakcyjnie wyświetlić listę artykułów na stronie głównej albo na jakiejś podstronie, lub gdybyśmy chcieli pod artykułem jeszcze dodatkowo umieścić blok z wpisami, które będą związane tematycznie z danym artykułem. Oczywiście tego typu mechanizmy gdzieś tam nam dorzucają rozmaite motywy, natomiast czasami czujemy niedosyt i chcielibyśmy jednak czegoś więcej. No właśnie, tu chodzi o tą elastyczność, żebyśmy mogli decydować o tym, gdzie, jak <laughs> i co ma się wyciągnąć, co ma się wyświetlić. No właśnie, i tu przychodzi z pomocą wtyczka, o której dziś będę mówił, którą dzisiaj Wam pokażę. Nazywa się PostX. Możecie ją pobrać bezpłatnie z repozytorium WordPressa. Jest również dostępna oczywiście wersja Pro. Pokażę Wam, jak funkcjonuje pełna wersja, tak? Czyli wersja darmowa w połączeniu z wersją Pro, natomiast możecie już indywidualnie się pobawić i zobaczyć, w jakim stopniu wersja bezpłatna będzie w stanie zaspokoić Wasze potrzeby na polu. No, wyświetlenia, wyciągnięcia gdzieś tam na wierzchu listy artykułów z Waszej strony internetowej w atrakcyjny sposób. Dobrze, popatrzmy. PostX, Gutenberg Post Blocks, to jest ta wtyczka. Poniżej w opisie znajdziecie link, więc możecie sobie kliknąć i przeczytać. No tutaj mamy repozytorium WordPressa, wtyczka jest już zainstalowana, jest aktywna. W momencie, gdy to zrobimy, pojawi się po lewej stronie w menu dodatkowa sekcja pod tytułem Post Blocks. Jeżeli najedziemy na nią, mamy kilka zakładek i tak szybciutko po kolei, overview, czyli taki, takie ogólne informacje na temat tego rozszerzenia. Znajdziemy tu między innymi filmik na temat tej wtyczki, no i informacje, cóż takiego ona potrafi, jakie daje nam możliwości. Więc warto sobie zerknąć, jeżeli jeszcze nie mieliśmy styczności z tym rozszerzeniem. Idziemy dalej, mamy sekcję z zapisanymi szablonami. Tu już jeden szablon sobie jakiś utworzyłem testowo, natomiast później zrobimy też jeden taki przykład. Zobaczycie, w jaki sposób to funkcjonuje w kontekście chociażby Elementora.
Dalej mamy Featuresy Pro, czyli jakie możliwości to rozszerzenie daje nam w sytuacji, gdybyśmy zdecydowali się na wersję Pro. Mamy dodatki i między innymi właśnie jest dodatek, który pozwala nam wprowadzić tą integrację, choć tak jak powiedziałem, to za duże słowo, ale jest pewien stopień integracji z Elementorem, no i właśnie templatki, które przed chwilą widzieliśmy. Dalej mamy ustawienia ogólne, takie podstawowe. Myślę, że bardzo rzadko będziecie z nich korzystać. Tutaj zresztą nie ma zbyt wiele elementów do, do, konfiguro-, do, do konfiguracji. Możemy przyjrzeć się oczywiście też zmianom, jakie pojawiały się w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o to rozszerzenie. No i dalej jest jeszcze zakładka z kontaktem i zakładka dotycząca licencji, więc w tym miejscu, jeżeli mamy wykupioną wersję Pro, możemy aktywować funkcję wersji płatnej. No dobrze, więc mamy ten element, tą, tą sekcję, ten dział omówiony, a teraz zobaczmy, w jaki sposób od strony praktycznej funkcjonuje to rozszerzenie. Przejdziemy sobie na strony, zresztą to nie ma znaczenia, czy to będą strony, czy to będą wpisy, wystarczy, że uruchomimy Gutenberga. Dodamy przykładową stronę, nazwiemy sobie ją, załóżmy, niech będzie PostX, PostX. No i co, moglibyśmy oczywiście pisać, <laughs> ale wykorzystamy, wykorzystamy bloki Gutenberga, czyli przechodzimy do bloków Gutenberga i oto jest lista bloków, które dodała nam wtyczka PostX. I teraz, no widzicie, tu w większości są to, są to bloki dotyczące wpisów. Mamy nagłówek, mamy obrazek, ale generalnie to są wpisy. Jeżeli najedziemy na którykolwiek z tych bloków, po prawej stronie pojawia się podgląd mniej więcej jak to będzie się prezentowało, jeżeli wykorzystamy dany blok. Nawet mamy tu slider, slider, który będzie wyświetlał wpisy z naszego bloga. No i załóżmy, wybierzemy sobie powiedzmy ten. Ładuje nam się i proszę bardzo, w taki oto sposób prezentuje się teraz sekcja z naszymi artykułami, którą umieściliśmy. Ten blok, konkretny blok. Bardzo, bardzo fajnie, prawda? <laughs> No, można by powiedzieć, że okej, świetnie, nic więcej nie potrzebujemy robić. Wygląda, wygląda nieźle. Ale to, co jest tu istotne, ta wtyczka, to rozszerzenie ma bardzo dużo opcji konfiguracyjnych, naprawdę ogromną ich ilość. Zobaczcie, klikamy sobie na, na tym bloku, przechodzimy do ustawień, tak rozwijamy sobie ten boczny pasek z ustawieniami. Mamy trzy zakładki: wygląd, ustawienia i zaawansowane. Jeżeli chodzi o wygląd, no to mamy layouty, w zależności od tego, który, który blok wybierzemy na starcie, no to będziemy mieli ich mniej lub więcej. Tu akurat mamy dwa, więc moglibyśmy sobie poklikać <laughs> i zobaczyć, um, jaka zmiana się pojawia. Poniżej mamy predefiniowane już takie gotowe ostylowanie tego bloku, więc gdybyśmy chcieli, to oczywiście też wystarczy kliknąć w import i to się zmieni. Zresztą zobaczmy, klikniemy w import. Proszę bardzo, w tej chwili tak to będzie się prezentowało. Jeżeli coś jeszcze innego byśmy chcieli, na przykład to, Również nam się to zmienia, również nam się zmienia ten, ten blok, układ poszczególnych elementów. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o tę zakładkę. Przechodzimy do ustawień. No i tu jest właśnie bardzo, bardzo, bardzo dużo tych ustawień. Nie będę wszystkich omawiał po kolei, bo jeżeli sobie zainstalujecie, to oczywiście przetestujecie. Natomiast tak, ustawienia główne, no to podstawowe moglibyśmy, zresztą tutaj on troszeczkę zasłaniam, chociaż nie, w tym, w tym template'cie, który mamy, nie ma. Nie ma widocznego nagłówka, ale oczywiście możemy go tu aktywować. Zobaczcie, aktywujemy, to jest ten nagłówek, więc moglibyśmy dać jakiś tytuł, coś zmienić, moje, na moje najnowsze wpisy, tak? Najnowsze wpisy, jakkolwiek. I, i właśnie na tym możemy operować. Więc przechodzimy, decydujemy o tym, czy ma być ten nagłówek wyświetlany, czy nie. Jakie byśmy chcieli mieć odstępy pomiędzy poszczególnymi kaflami, czy większe, czy mniejsze, jaka ma być wysokość tego, tej sekcji, czy większa, czy mniejsza, więc na tym operujemy. I oczywiście decydujemy, co się ma wyświetlać, czego nie chcemy i pozostałe parametry tego, tak jak wspomniałem, jest całkiem, całkiem sporo i to tylko ustawienia główne, a poniżej jeszcze mamy ustawienia dotyczące indywidualnie, na przykład nagłówka, tytułu, metadanych i tak dalej, i tak dalej. Więc no tym możecie się na śmiało pobawić, jest tego ogrom. Dostosujecie ten blok naprawdę do własnych potrzeb. Myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych potrzeb zaspokoicie tą, tą sekcją konfiguracji. Natomiast druga zakładka, która jest tu jeszcze istotna, to oczywiście zakładka Query, a więc co chcemy wyświetlić, tak? Bo do tej pory mówiliśmy o tym, jak to będzie się prezentowało, jaki będzie layout, jaki będzie układ, tak? Natomiast co będzie się wyświetlało, co się nie będzie wyświetlało. Natomiast tu decydujemy o tym, jakiego rodzaju treści mają być w tym konkretnym boksie wyświetlane. No i jeżeli mamy wersję Pro, mamy coś takiego jak Quick Query. No w tym wypadku mamy random posts, czyli mamy wyświetlane, wyświetlanie wpisów w sposób losowy. Moglibyśmy sobie wybrać z listy cokolwiek innego, na przykład najczęściej komentowane. No już nam się pojawia inna, <laughs> inny zestaw, inny zestaw wpisów. Zobaczcie, mamy najczęściej komentowane ogólnie, ale mamy też najczęściej komentowane w ciągu ostatniego jednego dnia, w ciągu ostatnich siedmiu dni, w ciągu ostatnich trzydziestu dni, także też bardzo fajne, zwłaszcza jeżeli prowadzicie serwis, gdzie dużo się dzieje, dużo publikujecie artykułów, ludzie wam dużo komentarzy zostawiają, no to myślę, że te opcje będą bardzo przydatne na takich blogach już bardziej, bardziej rozbudowanych. Dalej mamy jeszcze możliwość wyciągnięcia wpisów popularnych, popularnych w ciągu ostatniego dnia, tych najpopularniejszych w ciągu siedmiu dni i tak dalej. Wpisy wyciągane w sposób losowy i tu również możemy <laughs> wyciągnąć losowo wpisy, które zostały opublikowane w ciągu ostatnich siedmiu dni. Ostatnio opublikowane, dalej mamy najstarsze wpisy, możemy je wyciągać według daty na przykład związanych, związanej z modyfikacją, tak, kiedy ostatnio były aktualizowane i tak dalej. Więc to bardzo, bardzo sympatyczna lista, która od razu nam wprowadza pewne konkretne ustawienia dotyczące tego, co wyciągamy. Natomiast poniżej możemy zdecydować o tym, jakiego rodzaju wpis Bo standardowo oczywiście WordPress ma, ma strony, ma wpisy i tu moglibyśmy zdecydować, tak, chcemy wpisy domyślnie, ale także moglibyśmy wyświetlić strony. No poniższe elementy nie są istotne, tak, bo to jest biblioteka Elementora i tak dalej, więc tego raczej nie będziemy chcieli wyświetlać, ale gdybyśmy dodali jakiś własny rodzaj zawartości, powiedzmy nieruchomości, jakieś wydarzenia, cokolwiek sobie nie wymyślimy, to oczywiście w tym miejscu też będziemy mogli taki rodzaj własny, własny rodzaj zawartości wybrać i tylko z niego wyciągać te, te treści. Dalej mamy taksonomię, czyli kategoryzację. Moglibyśmy wyciągać tylko i wyłącznie wpisy z danej kategorii, tylko wpisy z dane, w, w, dany, w taki lub inny sposób otagowane i tak dalej. Dalej mamy właśnie możliwość wyboru konkretnej akurat kategorii, tak jak no, przy tej konfiguracji, którą tu widzimy, i kolejność, sortowanie według daty, sortowanie według ilości komentarzy, no i pozostałe opcje też do wyboru w zależności od naszych potrzeb, tak? Moglibyśmy sobie wybrać to, co chcemy. Więc tych, tych możliwości jest tu całkiem sporo. Oczywiście jest też offset, moglibyśmy pojedynczo wstawiać jakieś wpisy albo pojedyncze wpisy sobie wykluczyć tutaj poniżej. Offset przydatny, ponieważ zaraz jak zobaczycie, przy wykorzystaniu tych bloków można sobie zbudować bardzo fajnie i atrakcyjnie <laughs> prezentujący się serwis, na przykład stronę główną, no, którą widzicie załóżmy na dużych portalach informacyjnych. No coś, coś podobnego można bardzo szybko sobie zbudować i czasami pojawi się taka potrzeba, gdzie załóżmy w tym miejscu mamy wyciągniętych, tu jest cztery wpisy, takie powiedzmy mocniej wyróżnione, natomiast poniżej chcemy wyciągnąć kolejne, ale już żeby się to wszystko inaczej prezentowało. Więc w takiej sytuacji ten offset będzie bardzo, bardzo pomocny. Zresztą możemy szybciutko taki przykład zrobić. Dodamy sobie jakiś blok z prostą listą wpisów, niech będzie to. OK, tak to się będzie prezentowało. Teraz przechodzimy do ustawień tego, tego bloku poniżej. I zwróćcie uwagę, tu mamy ten sam artykuł i tu też jest ten sam artykuł. Widzimy już po tej butelce, prawda? No pewnie tak byśmy nie chcieli w naszym przykładzie, bo skoro tu już jest, to po co ma być duplikat poniżej? No więc jeśli tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, no to dla tego bloku, jeżeli przejdziemy do ustawień, do ustawień query i dalej do offsetu, to ustawimy sobie właśnie czwóreczkę, czyli cztery pierwsze pomijamy, zaczynamy dopiero od piątego w tym miejscu, tak? Czyli teraz to już ładnie nam się wszystko układa. Moglibyśmy to opublikować i podejrzeć, zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Mamy najnowsze wpisy, raz, dwa, trzy, cztery i poniżej, no tutaj pewnie musielibyśmy dać troszeczkę większy odstęp, więc to wszystko można sobie dokonfigurować w ustawieniach. Mamy kolejne, kolejne dwa, kolejne dwa. Także w taki sposób to, to funkcjonuje. Natomiast jedną rzecz właśnie jeszcze chciałbym, chciałbym Wam pokazać na szybciutko, ponieważ tu oczywiście możemy wybierać pojedyncze bloki i sobie je układać tak jak chcemy, ale no właśnie, zaznaczymy wszystko, usuniemy. Mamy u góry coś takiego jak bibliotekę, z której można skorzystać, bibliotekę gotowców, czy gotowych bloków, czy wręcz całych dużych aranżacji.
Popatrzmy, jeżeli klikniemy sobie na ten przycisk, pojawia nam się całkiem sporo, całkiem sporo gotowych aranżacji. No niestety większość z nich jest <laughs> dla wersji Pro dostępna. Tak jak najeżdżamy kursorem, to widzimy, pojawia się nam Pro, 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 ale trzy ostatnie są też dla wersji bezpłatnej, więc śmiało można z nich skorzystać. Jak to funkcjonuje? No bierzemy sobie, załóżmy ten przykład, możemy podejrzeć, jak on się prezentuje. To jest wersja demo gdzieś tam na stronie autorów. Tak to się prezentuje. No, rasowy portal <laughs> informacyjny, prawda? No i teraz bierzemy, importujemy. Klik, importuj. Ja troszeczkę pewnie zasłaniam, więc, ale to może było widać. Maleńki przycisk importu był. Zaimportował nam się cały układ. Oczywiście on bazuje na tych artykułach, które mamy w tym momencie wprowadzone. Ich jest raptem w tej demówce sześć, więc <laughs> podejrzewam, że momentami mogą być jakieś dziury, ale zwróćcie uwagę, że no, mamy cały układ już zaaranżowany i teraz kwestia jest tylko tego, żeby sobie kliknąć na wybrany blok, przejść sobie oczywiście do, do jego ustawień, do jego konfiguracji. O, w tym miejscu przechodzimy do ustawień, zmieniamy wygląd i tak dalej, i tak dalej. Więc na tym wszystkim sobie możemy śmiało operować, ale to już zobaczcie, jak wygląda. Nieźle, prawda? Nieźle to wygląda. I w taki sposób można sobie maksymalnie tą pracę uprościć, jeżeli prowadzimy tego oczywiście rodzaju serwisy, gdzie artykułów publikujemy całkiem sporo. Dobrze, ale oprócz tego, że można zaimportować cały układ jakiś tam przygotowany przez osobę X lub Y, która pracuje na rzecz rozwoju tego, tego rozszerzenia, możemy też przejść tu do zakładki bloków, bo tu mamy całe strony, tu mamy bloki. Więc przechodzimy do bloków i już mamy pojedyncze elementy. I proszę bardzo, co możemy wybrać? Bierzemy pierwszy z brzegu. Tu mamy slider. Importujemy, wskoczy nam slider. Jest slider, jest slider. Mamy slider dotyczący oczywiście wpisów na naszym blogu. Idziemy dalej. Biblioteka, znowu bierzemy sobie jakieś bloki i szukamy. No ich jest już znacznie więcej niż w przypadku tych pełnych aranżacji. Szukamy, co byśmy chcieli wrzucić. Powiedzmy, że, że, że na przykład to wstawimy, tak? Więc znowu jest import. Pojawia nam się poniżej kolejna sekcja, idziemy dalej znowu i tak możemy sobie to budować również z tych gotowych, gotowych bloków. Dobra, to wrzucimy w to miejsce. O, w taki sposób to będzie się prezentowało. Także myślę, że widzicie, <laughs> jaki jest tu potencjał i jak błyskawicznie można sobie zaaranżować sympatycznie stronę, wykorzystując Gutenberga i wykorzystując jego bloki. Oczywiście musimy zainstalować wtyczkę PostX. No ale właśnie, co z Elementorem? Gdybyśmy chcieli wykorzystać te elementy, te, te bloki na stronie, która została zbudowana w Elementorze, no bo tu widzimy Gutenberga, prawda? No więc coś spróbujemy zrobić. Popatrzmy, przechodzimy, ja nie będę tego zapisywał, tak, wychodzimy, przechodzimy sobie do, do Post Blocks, do templatek zapisanych. Dodamy sobie jakąś templatkę. Dodamy templatkę. Nie będę bazował na tej, którą dodawałem wcześniej. Dodamy coś innego. Załóżmy, że będą wpisy, wpisy dwa. I normalnie dodajemy teraz. Załóżmy, gdybyśmy chcieli już uprościć sobie temat, powiedzmy, że na szybciutko dodamy gotowy blok. Jest, pojawia się, załadują nam się zdjęcia. Jest, załadowały nam się, jeszcze jedno zdjęcie nam się musi załadować. No, załaduje się, coś internet chyba nam <laughs> lekko odmawia posłuszeństwa, no ale załóżmy, że jest, jest, jest ok, w porządku. Mamy takie trzy, więcej w zasadzie nawet, więc pewnie moglibyśmy to zmienić. Przejdziemy do ustawień, query, damy sobie trzy, tak, bo chcemy mieć tylko trzy, taką sekcję. Ok, publikujemy, publikujemy. Ładnie nam się wszystko dodało. Przechodzimy teraz na stronę, załóżmy główną. Strona główna w tym wypadku jest przygotowana w Elementorze. Jest przygotowana w Elementorze. Przechodzimy do edycji, uruchamiamy Elementora i teraz po lewej stronie wśród dostępnych widgetów pojawi się dodatkowy blok. Szukamy go. Jest Gutenberg Post Blocks. No i teraz, jeżeli przeskrolujemy się gdzieś, gdzie chcielibyśmy osadzić ten, tę, tę naszą templatkę, którą sobie przygotowaliśmy, no załóżmy, że w tym miejscu będzie. Usuniemy te grafiki, te zdjęcia, usuwamy i gdzieś tu osadzimy. Bierzemy widget, upuszczamy, powiedzmy tu, z listy wybieramy, zobaczcie, mamy templatki, a, którą wcześniej utworzyłem i ta, którą utworzyliśmy przed chwileczką. Więc bierzemy wpisy dwa i pojawia nam się w tym miejscu nasza templatka z artykułami w Elementorze. Zaktualizujemy dalej podgląd, sprawdzimy sobie, jak to teraz się prezentuje. Tu wszędzie jest Elementor, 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 Elementor i zaraz pojawi nam się, pojawiła nam się wtyczka. No znowu nam się te <laughs> grafiki coś nie chcą tu załadować, no ale działa, tak? Działa, w tym miejscu mamy załadowane, załadowaną templatkę z, z tymi wpisami, z tymi artykułami, które, które wybraliśmy. Dobrze, także w taki sposób, w taki sposób funkcjonuje rozszerzenie PostX. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie przejrzeli to, to rozszerzenie, ten dodatek, bo naprawdę możliwości są imponujące. No tutaj nie mamy na tyle aż czasu, żebyśmy dogłębnie wnikali w poszczególne ustawienia konfiguracyjne, ale to myślę, że bez problemu sobie ogarniecie. Natomiast jeszcze o jednej rzeczy chciałbym powiedzieć, a mianowicie jaki jest koszt wersji Pro. No bo to jest istotne, niektórych z Was może ten temat zainteresować, choć wersja bezpłatna w wielu sytuacjach będzie wystarczająca. No ale wersja Pro, ile wersja Pro kosztuje? No więc wróćmy jeszcze raz do naszej strony, popatrzmy sobie teraz na ceny. Poniżej znajdziecie link, możecie kliknąć. I teraz tak, dla jednej strony trzydzieści dziewięć dolarów, taka przyjemność nas kosztuje, dla nielimitowanej ilości stron sześćdziesiąt trzy dolary, a w sytuacji, kiedy byśmy chcieli skorzystać z oferty Lifetime, mamy sto pięćdziesiąt trzy dolary, czyli jednorazowa płatność i później już nie dokonujemy żadnych dodatkowych opłat. Mamy możliwość wykorzystania tego rozszerzenia na dowolnej ilości stron. A więc jeżeli na przykład projektujecie stronę na potrzeby waszych klientów, myślę, że ta opcja może być tutaj <laughs> najbardziej optymalna. No ale to musicie sami sobie przemyśleć, sami przeanalizować. Przede wszystkim przetestujcie najpierw to rozszerzenie, sprawdźcie wersję darmową, zobaczcie, jak ona się, jak to rozszerzenie, jak ten dodatek się zachowuje, jakie wam daje możliwości, na ile jest w stanie zaoszczędzić wam czasu, czasu pracy. Bo to jest, to jest tutaj kluczowe. I co, i co ciekawego oczywiście wnosi do waszej strony, do waszych projektów dla, dla, dla siebie i również dla, dla waszych klientów. Także serdecznie dziękuję, zapraszam na kolejne filmy. Oczywiście zapraszam także do subskrypcji kanału, także nie zapomnijcie kliknąć przycisk subskrybuję i w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. A ja dziękuję serdecznie, do zobaczenia.